Kolejna antydepresyjna tableteczka ląduje w twoich ustach. Czujesz się lepiej, psychicznie ustabilizowany, no ale możliwe, że jakoś nie chce ci się już tiruriru, a może chce ci się tiruriru, ale mogłoby ono trwać i tysiąc godzin, a ty i tak byś nie wystrzelił. Sama jazda na ręcznym przestała być przyjemnością i bardziej przypomina orkę na polu, bo jedziesz, jedziesz, w ręce łapią cię skurcze, pot pojawia się na skroni, tętno osiąga niebotyczne wartości, a końca nie widać. Zastanawiasz się, co się porobiło z twoim kindbałem. Natomiast twoja partnerka wyrywa sobie włosy z nerwów, myśli, czyli tabletki objawiły mu prawdę, nie pociągam go, nie kocha mnie. Nic bardziej mylnego. Zdarza się tak, że tabletki depresyjne S S R I mogą obniżać libido, a także lub opóźniać wystrzał. W takim wypadku polecam zresztą kolejny raz nie skupiać się na finiszu, ale na całokształcie. Dalej możecie czuć i obdarzać się ogromną przyjemnością, a pływanie w jego miłości nie jest wyznacznikiem dobrego bzyku. To jest dla was nowa sytuacja, a nowe sytuacje niszczą rutynę. Wykorzystajcie to.